Czekajcie, ustawię tylko kamerkę. Dobra. Ziobra.
Dobra, ziomy.
Czekaj. <gasps> Mam złotego tulipana. Ej, świnka, ty znowu driftowałaś? Powiedz, że nie. Please. Szukaj. Nie, czekajcie. Nakarmię tego pik. 33% hunger.
Świnka, jak się nie przyznasz, że znowu driftowałaś, to
Eryk cię zabije.
To Eryk cię zabije.
No. Ale ja mówię do świnki, nie do was. Spokojnie. Masz królik.
I to ten odcinek Można oglądać tylko do 3:00 w nocy.
Piku. Czaicie, że ja normalnie mam w swoim ekwipunku królika? <laughs> Czekajcie, tego też zabiorę. Pikup. Pikup. No pikup! Pikup. Mam go w swoim ekwipunku, nie pytajcie. O! Kolorową marchewkę mam. Sobie ją zbiorę. Czekajcie. Rainbowowa marchewka. Widzieliście tego? Taką? Czy nie? Dobra, idziemy. Nie tu, nie tu. Tak, chcę to sprzedać. Dzięki. O, 24 sekundy, żeby... Oj. Dobra. Żeby było nowe. Dobra, 14. Ja tu czekam, ja tu czekam. Ja tu poczekam. Po prostu, nie? I będę miał nowe ziarno, super. 15 tysięcy kaktus. Szybko. Dobra. Kupiłem sobie kaktusa, nie pytajcie. W ogóle po co ja tego słodkiego króliczka trzymam w ekwipunku?
Napiszcie w komentarzach, po co on kupił tego kaktusa.
Bo jest potrzebny.
No, jest potrzebny.
Deskorunę posadzę sobie.